Witam, tu MaGda. Wprawdzie nie w mojej kuchni, zostałam zaproszona do bardzo ciekawego pomieszczenia, gdzie, gdzie przygotuję przepyszne brownie czekoladowe z żurawiną, ale takie trochę nietypowe, bo bez mąki, bez tłuszczu, z samą fasolą i z mnóstwem czekolady. Będzie bardzo smacznie. Mam tutaj już przygotowane składniki, więc myślę, że pójdzie to bardzo sprawnie, tylko brakuje mi tu czekolady. Mm, już nie brakuje. Mogę skorzystać z dwóch. Dwie gorzkie. I zacznę od tego, że posiekam czekoladę, tylko najpierw namoczę sobie jeszcze żurawinę. Wspominałam, że brownie będzie z żurawiną. Część odłożę sobie do przyozdobienia ciasta z wierzchu, posiekam ją razem z czekoladą, a resztę zaleję gorącą wodą. Tak nie za dużo, niech ona sobie pęcznieje, będzie przyjemna, miękka w cieście. I teraz czekolada. Świetnie. Pół posiekam, a pół roztopię w kąpieli wodnej. Łamię ją na mniejsze kawałeczki i wkładam do garnka. Kąpiel wodna, wiadomo, większe naczynie, w którym jest wrzątek, mniejsze naczynie bez niczego w środku, z samą tylko czekoladą, podgrzewa się od gorącej wody. Dzięki temu czekolada pięknie się rozpuści, już zaczyna pachnieć i nie przypali się. Co jakiś czas będę zaglądać i mieszać, żeby ładnie się topiła. Już zaczyna się topić, a ja posiekam resztę czekolady. Kawałki w zasadzie takie, jakie chcecie mieć w cieście. Ja lubię, kiedy w moim brownie czuć takie wyraźne kawałki czekolady, więc nie za drobno. Myślę, że tak wystarczy. Ona też podczas pieczenia fajnie się rozpuści, będzie fajny efekt. I żurawinę też z grubsza posiekam. Ta żurawina będzie potrzebna do posypania ciasta z wierzchu, więc teraz jej nie wykorzystam. Do ciasta dodam tę, która się moczy. Dobra. Czekolada posiekana, myślę, że tak wystarczy. Kawałki takie niezbyt drobne, będą się idealnie rozpuszczać w cieście. Żurawina również, tej żurawiny nie wykorzystam do ciasta, tylko na wierzch, z wierzchu do przyozdobienia, do ciasta wykorzystam tamtą. I zaglądam do czekolady, ona się pięknie topi. Kremowa, mazista, taka właśnie ma być. I za chwilę będę potrzebowała pewnie pomocy do przygotowania fasoli, bo przygotujemy bazę ciasta. Mam tutaj dwie puszki czerwonej fasoli, ona już jest opłukana i... Czytasz w moich myślach. Ona już jest opłukana i odsączona. Trzeba ją teraz zmielić. Mogę Cię prosić? Dzięki. I mam tutaj też daktyle bez pestek, miękkie, słodkie, które nadadzą słodyczy ciastu. I dwa dojrzałe banany. Obiorę je sobie dobrze, żeby się sobie rękawic nie pobrudził. Banany też będą dodawały słodyczy i sprawią, że ciasto będzie spójne, dlatego że nie dodaję tutaj także jajek, one zastąpią jajka. Odcinam końcówki. <laughs> Na pewno? Dobra. To bardzo bym prosiła o zblendowanie.
Mm, super, czekolada gotowa, masa również gotowa, dzięki. Świetnie, to możesz dodać od razu do miski, przyda się nam do ciasta. Każdą kropelkę wyskrob, bo to cenny składnik. Jeszcze, jeszcze skrobiemy. I tę, tą posiekaną czekoladę też można dorzucić. Raz, bez żurawiny, bez żurawiny. Super, bardzo czekoladowo. A ja będę tutaj dodawała pozostałe składniki. Wzbogacimy trochę smak cynamonem. Mniej więcej dwie łyżeczki. Uwaga, będzie pruszyć. Ciemne, mocne kakao. Jakieś trzy łyżeczki. Jeśli lubicie y, posmak cynamonu, spokojnie można dać i na, nawet i sześć łyżeczek, to ciasto to zniesie. Byle tak nie za dużo. Dziękuję bardzo. Przejmę widelec. I dosypuję półtorej łyżeczki sody. Szczyptę soli. Sól podkręci słodycz ciasta i wydobędzie jeszcze smak czekolady. I dodaję trzy całe jajka. I się rozprowadzą później w cieście. Super. I na koniec żurawina, którą odsączam z wody. I cała sztuka polega teraz na dokładnym wymieszaniu składników, tak żeby stworzyć z tego gładkie, w miarę gładkie ciasto. Teraz ostatnia próba smakowa. Moje daktyle były bardzo słodkie, banany były bardzo słodkie, więc ja jestem pewna, że tego nie trzeba już nijak dosładzać. Zawsze można sprawdzić. Nie trzeba. Gdyby trzeba było, można dodać odrobinę miodu, cukru czy jakiejkolwiek, czy jakiejkolwiek substancji słodzącej, jakiej używacie. U mnie nie trzeba, ciasto jest gotowe, można przekładać na blachę. Piekarnik rozgrzałam już na początku, zanim się rozgrzeje, ciasto jest gotowe, więc jest gotowe, można wstawiać, sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza. I mniej więcej czterdzieści pięć minut, aż ciasto będzie gotowe. Minęło czterdzieści minut. Proszę bardzo. Dobra. Poleję to jeszcze roztopioną czekoladą. To jest roztopiona w kąpieli wodnej tabliczka ciemnej czekolady. I na koniec jeszcze pokrojona wcześniej żurawina. I czekamy, aż ostygnie.